Siemano, tutaj Stefan Bąk, witam was. No i dzisiaj odcinek, w którym będziemy budowali serwer NAS. Zapraszam do oglądania. W tej paczce mamy dysk 2000 GB Toshiba P300. Kupiłem go z 2 dni temu, albo 3, nie pamiętam. Więc zróbmy unboxing. Serwer jeszcze nie jestem pewien w 100%, aczkolwiek prawdopodobnie będziemy go budować na Ubuntu. Tego jeszcze nie wiem. Zobaczę, co po prostu będzie lepsze, czy jest zabezpieczony. Zabezpieczony, bo naklejka nie rzucać. Teraz bardzo dużo folii. Tutaj mamy, wiadomo, jakieś pianki. Ok. Mamy dysk. I mamy dużo folii bąbelkowej. Otwiera się go tak, dosyć ciekawie. W sumie to jest chyba pierwszy raz, kiedy kupiłem nowy dysk. Nie, to jest pierwszy raz dysk talerzowy. Ale pachnie. Pachnie tak, jak takie farby, coś tego typu. No, 7200 obrotów, 2 terabajty, 64 mega cache'u ma, tyle. Więc tak jak mówiłem, Ubuntu serwer prawdopodobnie, albo Debian 9. Będzie to montowane w tym oto komputerze, który jest tutaj. Ja wam pokażę. Wszystko będzie montowane w tym oto komputerze, który jest tutaj. Tutaj jest mój główny komputer, a tutaj jest drugi komputer. Na tym kompie grałem we Świat Kucyków na daily vlogu. Tutaj fajnie to też rozwiązałem, bo jest uchwyt i na przykład widzicie, teraz tutaj sobie postawiłem statyw i teraz mogę monitor tutaj z powrotem dać i jest pięknie. Więc aktualnie w tamtym komputerze jest dysk 500 giga. Myślałem, czy nie zrobić RAIDa 0. RAID 0 polega na tym, że łączymy dyski i wtedy łączymy dysk 1 i dysk 2. Przypuśćmy taki przykład, dysk ten ma 500 giga, ten też ma 500 giga. Wtedy mamy 1000 gigabajtów. Przykład znowu, łączymy dysk 500 giga i 500 giga i wtedy mamy łącznie 500 giga. Czyli pliki są zapisywane i na dysku pierwszym, i na dysku drugim, a w przypadku RAIDa 0 dyski są zapisywane na obydwu dyskach i jak padnie jeden, no to mówiłem właśnie, padną dwa. Więc tak myślałem, na tamtym dysku, na tamten dysk sformatuję i na tamtym dysku 500 giga postawię Windowsa 7, albo raczej tak, albo postawię tylko i wyłącznie Linuxa, w tym przypadku prawdopodobnie Linuxa Mint 18 albo 19, ale raczej nowsza wersja, czyli postawię prawdopodobnie na tym dysku 500 giga Linux Mint 19. Tam będę miał całe wszystkie jakby programy.
I ewentualnie obok tego systemu postawię sobie na tym samym dysku, czyli ten 500 giga postawię sobie obok Windowsa 7, żeby ewentualnie jak coś na przykład móc odpalić coś, jakby coś nie pykło. Zobaczę, czy uda mi się za pomocą Wine'a, czyli takiego programu, za pomocą którego możemy zainstalować programy z Windowsa na Linuxie. Jeżeli się uda wszystkie programy zainstalować typu Vegas, Reaper ewentualnie, na pewno gry pójdą. Raczej na pewno pójdą gry, które chcę, czyli CSGO i GTA. Te gry raczej na Linuxie odpalę i powinno być git, chociaż sobie nie sprawdzałem, czy Valorant ma tego. Ale to jest dysk o serwerze, a nie o grach, więc przejdźmy do tworzenia pendrive'a z serwerem, z systemem, który będzie tutaj instalowany. Ja teraz już jestem tutaj i zamontowałem już ten dysk. Zamontowany został ten dysk oto tutaj. Tutaj jest mój stary, terabajtowy. I jak chodzi o serwer, to wpadłem na inny pomysł. Robimy kompletnie inaczej, sorry, ale bez tego nie da się wytrzymać w tym pokoju. Robimy tak, że ten dysk 1000 z tego terabajtowego dysku kopiujemy wszystkie dane na ten dwuterabajtowy. Następnie, jak się to skopiuje z terabajtowego na dwuterabajtowy, to następnie z komputera wyciągamy terabajtowy. Umieszczamy go w drugim komputerze. Na tym drugim komputerze jest, aktualnie w tym komputerze jest dysk 500 giga. Na tym dysku 500 giga instalujemy Windowsa 7 oraz Linuxa Mint 19. Na Linuxie Mint 19 stawiamy wirtualną maszynę, która wykorzysta ten terabajt dysku. Czyli dajemy po prostu wirtualnej maszynie, aż ten cały jakby dysk, ten dysk HDD, ten dysk 1000 będzie dostępny dla wirtualnej maszyny, która będzie postawiona na dysku, który ma ten 500 giga. Tutaj mam dysk. Na tym dysku, oh shit, tutaj chyba nie powinno być tego. Jak fajnie sobie trzeszczy. Witam was po jakichś 4 godzinach. Właśnie włączyłem kompa, skopiło się dysk. W tym momencie skopiowałem dysk, z tego skopiowałem na ten, ale partycje te same zostały, więc musiałem ją rozszerzyć w Windowsie. Z komputera musiałem po prostu rozszerzyć tą partycję i jest 1,8 terabajta. W tym momencie wypinam ten dysk kompletnie, ponieważ ten dysk Toshiby zawiera dokładnie te same dane co ten dysk, no więc jest to bez sensu, żeby były te dyski podłączone razem, a dodatkowo mi to by utrudniło po prostu. O, co to się stało? Co się wydarzyło? Nie wiem, co się odwaliło. To jest już gotowe. Tam już grałem Ubuntu Server. A tak w ogóle to to, że to jest wyciągnięte, to to jest pozostałość po jeszcze starym biurku. Nie wiem, czy ją kiedyś naprawię. Wykonałem wszystkie kopie na tym oto dysku. Wyłączę ten wiatrak.
Widzicie, lubię was i was pokazuję, bo włączam ten wiatrak. Zrobiłem kopię wszystkich danych. Teraz wczytuję tutaj Windowsa 7, instaluję Windowsa 7 i jakiś tam upload wrzucam do internetu na tym kompie. Jeszcze tak w kwestii dysku. Zobaczcie, udało się mi go w końcu zmienić na literę Z, bo wcześniej był z tym problem. I wykonałem to dzięki ziomeczkowi z PC Lab na forum. Ziomek dał info, że najlepiej to zrobić w rejestrze. Że tutaj są litery jakby w tym w edytorze rejestru, więc jeżeli macie podobną akcję, jeszcze raz słuchajcie, mówię, ja słuchajcie, jak widzicie, tutaj jest dysk. To jest dysk. Jest on dynamiczny, no ale ciul z tym już. Chyba nie mogę już go zmienić, ale widzicie Z. Ja tutaj, słuchajcie, chciałem zmienić literę, mi się nie dało. A więc zmieniłem to w rejestrze, tutaj jest to w Haki Local Machine, następnie system, Mod Devices i na końcu są litery. Tutaj była jakby wartość binarna Z i wartość binarna T. Z to był stary dysk, więc wywaliłem wartość Z i T zmieniłem na Z, uruchomiłem ponownie kompa i wszystko działa. Tutaj są wszystkie litery jakby dysku widać. Więc mamy literę Z i wszystko jest już na komputerze, bo wcześniej tego nie było. Bo wcześniej to nie działało. Więc powiedzmy, że jak chodzi o ten dysk, to na tą chwilę to tyle. Dalsza część, tutaj jak widać, pokażę wam już. Utworzyłem wirtualną maszynę serwer i dodałem do niej dysk. Tego chyba tego nie ma, ale dodałem do niej dysk. Serwer stawiamy na Ubuntu Server 20.04.01, który ma LF, coś tam L, ten, you know. No, ten, tu jest long term support, o, że to ma wsparcie do 25 roku, więc spoko. No i teraz chyba odpaliłem pierwszy raz serwer. Teraz trzeba wybrać start sieciowy, więc go wybierzmy. Maszynie dałem wirtualne jakieś 700 chyba megabajtów RAMu. Myślę, że tyle wystarczy. Tutaj jak widać jest dysk serwer i na tym dysku serwer jest plik VHD. Plik VHD, tak jak powiedziałem, został stworzony po to, żeby jakby stworzyć dysk. Nie wiem na jakim języku to jakby postawić. Ja myślę, że wybiorę chyba angielski. Polish. Done. Network Connections. Tutaj nie wiem, jakby tutaj mam na drugim kompie mam tutaj taki oto poradnik. Właśnie make your own coś tam serwer na Ubuntu serwer. Powiedzmy, że najpierw spróbujemy. Nie wiem, czy was to interesuje jakby, a ja w tym momencie konfiguruję serwer i widzimy się, jak już będzie ta początkowa konfiguracja, przejdziemy i później będziemy wszystko instalować na serwerze, żeby działał jako serwer. Siema, update. Jesteśmy aktualnie tutaj serwer. Pierwszy problem już jest, czyli taki, że adres IP stworzył się inny. Ziomek, o którego oglądałem, jednak wziąłem innego. No, on tutaj sobie wpisuje tą komendę i sobie ma adres, no i sobie później na ten adres normalnie wbija.
No i ja ten sam, powiedzmy, adres, który, ten sam jakby miejsce, w którym jest adres, to ja mam zamiast na przykład 192.168 i coś tak dalej, to ja mam 10.0.2 i jeszcze ten, więc zajebiście. No nie wiem, no już mi się jakby ledwo zainstalowałem ten serwer i już mi się go nie chce nic z nim robić. Bym obrócił ten monitor i wziął to, wywalił w ogóle. Film wyszedł mi strasznie chaotycznie, nie wiem czemu tak się jakoś stało. Pewnie dlatego, że w momencie kiedy realizowałem ten film, to realizowałem około 3 filmów, bo wtedy realizowałem film z ramem, film z głośnikami i film z właśnie kompem, w sensie właśnie serwerem i dyskiem. Później generalnie ten Ubuntu serwer, który tam przed chwilą widzieliście, no to finalnie się poddałem z tym serwerem. Uznałem, już machnąłem na to ręką, nie chciał mi to kompletnie działać, więc w ogóle to walnąłem w błoto i nie ma sensu w ogóle tego stawiać na czymś takim jak Ubuntu serwer. Najlepiej zainstalować sobie SSH, nawet na tym Mincie 19, zainstalować sobie SSH, następnie zainstalować sobie Sambę i na przykład Pi-hole'a i wtedy właśnie tego i tak też pewnie zrobię kiedyś na tym komputerze. Jeżeli coś będę miał robić, to właśnie sobie na przykład gdzieś tam ustawię tego kompa w rogu pokoju, pociągnę sobie kabel, bo też będę przebudowywał sieć, bo będę umieszczał chyba na górze szafy. Bo ogólnie taki burdel jest w mojej sieci domowej, więc muszę jeszcze troszeczkę jednak to ogarnąć. Więc właśnie wtedy, kiedy będę ogarniał, kupię sobie skrętkę, będę zarabiał, bo ogarnę jak to się robi. No i wtedy po prostu ogarnę sobie sieć i jednocześnie ogarnę sobie po prostu serwer na komputerze. I w tym momencie, jak widzieliście już tam kiedyś, jak już widzieliście już jakiś czas temu, bo chyba w wrześniu, tak, we wrześniu był odcinek właśnie z nowego internetu, tam też był fragment właśnie o nowym serwerze i właśnie tam serwer budowałem na tym terabajtowym dysku, on sobie jest tam, on sobie normalnie działa, w sensie ja go mam cały czas praktycznie włączonego, dlatego że on jest strasznie niepraktyczny, w sensie włączanie, włączenie go jest strasznie niepraktyczne, bo jest problem taki, że jeżeli go wyłączę z prądu tylko, to wtedy muszę resetować coś tam w routerze, żeby wykrył w ogóle to, więc muszę odłączyć USB najpierw z routera, później muszę go wyłączyć. Bo generalnie oczywiście mogę go zostawić cały czas włączonego, ale po co ten dysk na przykład ma lecieć przez całą noc, kiedy mnie nie ma po prostu, kiedy nic nie będę z tego serwera kopiował, on cały czas nabija sobie godzinki i cały czas tam coś próbuje ogarniać. Więc generalnie to niestety ja mam go włączonego, co jakiś czas sobie go po prostu włączam i robię sobie backup. Więc tak jak mówię, będziemy na Sambie kiedyś tam coś budować na tym kompie, ale to w jakiejś tam dalszej troszeczkę przyszłości, pewnie jeżeli kupię jeszcze jakieś inne komponenty, może do innej obudowy wsadzę tego i wiadomo, gdzieś to tam umieszczę, jeszcze będę musiał dyski dokupić, bo tam jest te 500 giga. Ten dysk właśnie 500 giga, on strasznie zamula. Będę miał ten terabajtowy, jeszcze ewentualnie coś połączę po prostu, jakiś jeden dysk na przykład. Najlepiej byłoby taki dream, żeby kupić jeszcze dwa, na przykład, nie wiem, 2-terabajtowe dyski, połączyć je w RAID 1 i właśnie tam mieć najlepiej kopię zapasową.
Ale to troszeczkę kosztuje. I są wydatki troszeczkę w liście priorytetów, wydatków. Mam ciekawsze rzeczy niż dwa dyski 2-terabajtowe. Między innymi jest to audio. Tutaj tak zdradzę. Więc jeżeli macie coś budować, jakiś serwer chcecie, to na pewno nie przy okazji tego filmu i nic w sumie z niego ciekawego nie wyciągniecie, oprócz takiej zmiany litery przez rejestr, ale pewnie byście sobie to sami znaleźli. No film trochę nieudany, w sensie no tyle no. No ja w tym momencie można powiedzieć taki urlop zaraz zaczynam, ponieważ jutro ostatni dzień jakiś tam mam coś, a później mam miesiąc przerwy, ale to dokładnie wam powiem w innym filmie, który tam będzie w styczniu. 4 stycznia będzie film taki o zmianach na kanale i tak dalej. Więc my się zobaczymy za tydzień oczywiście, a później pojawi się 4 właśnie podsumowanie takie trochę roku, co się zmieni na kanale i tak dalej. A ja wam na tą chwilę dziękuję za oglądanie. Nie używajcie tego filmu kompletnie jako poradnika. Cześć.
Jebać disa, kurwę, zwisa, orka, skurwysyna i co? <laughs> I dostanę bana? Nie, wiecie dlaczego? Bo kurwa, ziomek jest pryszczem, kurwa.
Chory.
Nie, nie jestem chory.